Nie blokował, wiesz?
Już odjeżdżam. Powiedz mi, druga edycja, ile osób się spodziewacie dzisiaj?
Na pewno będzie ponad dwieście.
Czyli więcej niż rok temu?
Wiesz, jak będzie? Tak.
Więcej niż wiosną?
Myślę, że tak. Ci, którzy nie przyjechali, nie, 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 nie sprawdzili się na, na Red Guru, przyjadą tu się odegrać.
Tak.
A nie będzie dzisiaj łatwo.
Ale ja się sprawdziłem.
Ale po co przyjechać?
No, żeby sobie pojeździć.
Dobra, jedź. Później...
Ale słuchaj, ale będzie trudno, a ta trudność... Ale nie, już uciekam. A ta trudność polega na czym?
Trasa, sama trasa. Jest kręta, nie odpoczniesz, nie ma prostych.
Jedź, jedź, jedź!